Pogadajmy o aferze torebkowej. No dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj takim dosyć nietypowym jak na mnie, dlatego że ja tutaj raczej żadnych tematów dramowych nie poruszam. Dzisiaj się to natomiast zmieni, dlatego że ostatnia drama, jaka wybuchła wokół Nicole Sochackiej, czyli mamy ginekolog i jej torebki za 30 tysięcy złotych, wpisuje się dosyć mocno w tematykę mojego kanału, więc stwierdziłam, że i ja dorzucę swoje 3 grosze. Oczywiście temat jak na dzisiejsze standardy jest już dosyć przestarzały, dlatego że sytuacja miała miejsce jakieś 2 tygodnie temu, więc wszyscy zdążyli się już na ten temat wypowiedzieć i tutaj na YouTubie, i na TikToku, ale pomyślałam, no trudno, nie będę się tym kierować, tylko po prostu będę robić swoje. No ale dobra, do rzeczy, o co w ogóle chodzi, więc postaram się tak mniej więcej Wam skrócić. Kim jest w ogóle Nicole Sochacki, tak, czyli mama ginekolog? Jest to influencerka, tak, obserwują prawie milion osób na Instagramie, jest też ginekolożką, przedsiębiorczynią, prowadzi też jakąś fundację, też do końca się tam nie orientuję, czym ona się tam zajmuje, bo jej nie obserwuję, natomiast no, znam ją, kojarzę, bo wydaje mi się, że chyba każdy, kto coś tam robi w internecie, albo przynajmniej ma konto na Instagramie, wie kim ona jest. Na początku tego roku mama ginekolog zrobiła na Instagramie live'a. No i na tym live'ie zrobiła unboxing swojej nowej torebki. No i generalnie nic by tutaj nie było kontrowersyjnego, bo raczej nikogo nie dziwi to, że akurat ona kupuje sobie drogie torebki, tak to nie jest pierwszy raz. Nie pierwszy raz też te torebki pokazuje, tak, no bo jakby wiadomo, że jeżeli czegoś nie pokażesz w internecie, to znaczy, że tego nie ma. No i tak też zrobiła oczywiście unboxing, tak, jak na prawdziwą influencerkę przystało. Musiała się podzielić ze swoimi odbiorcami, że taką nową torebkę nabyła. No i tak jakby te kontrowersje zaczęły się w momencie, kiedy ona zaczęła tłumaczyć, jakie były jej motywacje do kupienia kolejnej takiej torebki, tak? No bo tak jak mówię, to, że ona kupuje, to już nikogo nie dziwi, jakby jej pieniądze, jej sprawa. Natomiast ona właśnie jak pokazała tą torebkę, to kolejnego dnia stwierdziła, że jeszcze właśnie opowie, jak ona podchodzi właśnie do tego typu zakupów, bo nie wiem, czy ktoś ją tam zapytał, po co jej taka kolejna torebka, skoro ma całą szafę, całą półkę wypchaną luksusowymi torebkami. No ale ona stwierdziła, że musi się tym podzielić, więc nie będę Wam opowiadać, tylko po prostu wrzucę Wam te jej wyjaśnienia.
Ja Wam powiem, dlaczego kupiłam, w sumie Kuba mi kupił tą torebkę, ale wczoraj wstałam rano i zobaczyłam ten szyld, który mi napisała, ten napis od Iriny, że jest miejsce na nową torebkę. I ja zawsze uważałam, że to, co my posiadamy, to tak naprawdę nie jest ważne. Ale to też świadczy o tym, że mamy motywację, żeby osiągnąć to, żeby to mieć. Nie wiem, czy rozumiecie. Więc jak ja wstałam rano, tak 2024 rok i pomyślałam sobie, że w sumie to nie potrzebuję tej torebki, ale jeżeli ja ją kupię, to ja mam motywację, żeby osiągnąć właśnie kolejne cele. No i sobie zaczęłam szukać torebek, szukałam sobie jakiejś tam torebki, wrzuciłam wam tutaj, no i kupiliśmy jedną torebkę, a potem sobie dzisiaj zdałam sprawę, że ja nie chcę, żeby mój rok był torebką za 1000 euro. Ja chcę, żeby mój rok był Lady Dior.
Okej, czyli po pierwsze ona przyznała, że nie potrzebuje tej torebki, więc jest to takie typowe kupowanie dla kupowania, oczywiście tam pomijając jakieś głębsze pobudki, o których będę później mówić. Po drugie, stwierdziła, że Według niej to rzeczy, które my posiadamy, nigdy nie były ważne, ale z drugiej strony świadczą o tym, że pracujemy dostatecznie ciężko, żeby sobie na nie pozwolić, tak? Więc idąc tym tokiem myślenia, im droższe rzeczy mamy, im więcej rzeczy mamy, tym znaczy, że jesteśmy lepsi, bo więcej pracujemy, bo zarabiamy więcej. I kupowanie rzeczy nawet niepotrzebnych motywuje nas do dalszej ciężkiej pracy, żeby móc znowu zrealizować kolejne cele, zapewne zakupowe. Mamy się motywować kupowaniem rzeczy. No po prostu przepis idealny dla wszystkich, którzy właśnie chcą, żebyśmy wydawali na to swoje pieniądze. Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie to totalnie nie ma sensu. To znaczy ma to sens, ale tylko i wyłącznie dla tych, którzy chcą nam coś sprzedać. To jest po prostu zwykłe racjonalizowanie sobie swoich własnych wyborów, które czujemy, że są nie do końca dobre, ale ta chęć posiadania, chęć nagrodzenia się, zrekompensowania sobie czegoś, poprawienia sobie humoru jest dużo silniejsza. Jakby trudno nam jest przyznać, kupuję, bo po prostu mi się chce, kupuję, bo mam zachciankę, kupuję, bo chcę sobie poprawić humor, bo my już wiemy, dzisiaj się na tyle dużo o tym mówi, że większość osób jakby jest świadoma tego, że nie tędy droga, że to nie tak powinniśmy jakby zaspokajać swoje potrzeby jakiejś takiej, wiecie, dowartościowania się, no ale to jest najprostsza droga, tak? Kupowanie to jest najprostsza droga, żeby sobie sprawić tylko krótkotrwałą przyjemność, a dopisywanie sobie właśnie różnych teorii do tego po prostu nam to ułatwia, tak? Sprawia, że mamy takie, nie, no dobra, masz rację, potrzebujesz tej 50. pary butów, bo po prostu nie masz czym chodzić, tak? Więc no musisz ją kupić, nie masz innego wyjścia, to jest dobra decyzja. Kolejnym takim częstym argumentem, na przykład w przypadku drogich rzeczy, bardzo drogich rzeczy, jak na przykład torebki, jest stwierdzenie, że to jest inwestycja i oczywiście ja nie mówię, że ta torebka z czasem nie będzie więcej warta, natomiast jakby spójrzmy prawdzie w oczy. Motywacją wcale nie jest zarobienie na niej pieniędzy, motywacją jest po prostu sprawienie sobie krótkotrwałej przyjemności. I dla mnie ten tok myślenia to jest taka bardziej wyszukana alternatywa dla komentarzy, które bardzo często widuję pod filmami, zwłaszcza na TikToku, w których ktoś na przykład mówi właśnie o konsumpcjonizmie, tym jakie to jest szkodliwe, jaką krzywdę tak naprawdę nam robi, jakby koncentrowanie się na rzeczach, na kupowaniu, na gromadzeniu. I komentarze mniej więcej brzmią tak. Nie po to ciężko haruję, żeby potem sobie nic nie kupować, żeby oszczędzać i wiecznie sobie wszystkiego odmawiać. No nie wiem jak wy, no ja widzę tutaj podobieństwo. Ludzie pracę kojarzą z kupowaniem. Ja pracuję po to, żeby potem sobie coś kupić. Pracuję jeszcze więcej, żeby kupić sobie jeszcze więcej. No i jest to takie błędne koło. I ja czytając tego typu komentarze, no naprawdę często mam wrażenie, że ogrom ludzi totalnie nie łączy tych kropek.
Nie zauważa tych zależności, ale z drugiej strony jak ludzie obserwują takie osoby jak mama ginekolog, no to ja się wcale nie dziwię, że dla nich to jest normalne. No dobra, więc skupmy się może trochę bardziej na tym temacie pracuję, by kupować. Takie przekonanie niestety jest bardzo powszechne i najgorsze w tym wszystkim jest to, że wiele osób jest przekonanych, że to dokładnie tak właśnie powinno wyglądać. Że na tym właśnie polega życie. Pracuję, kupuję, pracuję, kupuję, raz na ruski rok pojadę gdzieś na wakacje, potem znowu pracuję, kupuję, pracuję, kupuję. Oczywiście narzekam cały czas, że mnie na nic nie stać i ludzie dookoła mnie jeżdżą na wakacje, a ja nie mogę, bo ja nie mam za co. A prawda jest taka, że w wielu przypadkach wystarczyłoby po prostu zrobić taki konkretny research tego, na co wydają pieniądze i ile tych pieniędzy idzie na rzeczy tak naprawdę zupełnie niepotrzebne, za które mogliby właśnie pojechać sobie gdzieś na wakacje i po prostu po ludzku odpocząć. Tak bardzo zatraciliśmy się w konsumpcjonizmie, w tej narracji, która mówi, że my musimy zarabiać pieniądze po to, żeby kupować coraz więcej i więcej rzeczy, że w momencie, kiedy ktoś mówi, nie, to słuchaj, wcale tak nie musi wyglądać. Żyję w tym samym świecie, co ty i moje życie wygląda inaczej, tak? Ja nie żyję, nie pracuję po to, żeby cały czas te pieniądze wydawać i żeby kupować sobie i gromadzić coraz więcej rzeczy. To właśnie te osoby będą wyśmiane. Kiedy ktoś mówi na przykład, możesz pracować mniej i wydawać mniej, możesz mieć więcej czasu dla siebie, możesz mieć więcej czasu dla swoich bliskich, możesz mieć więcej czasu na to, żeby odpocząć, zrelaksować się, po prostu zdystansować się od swojej codzienności. Nie musisz wcale harować na te wszystkie rzeczy, które masz, bo po prostu nie potrzebujesz ich aż tak dużo. Ludzie słyszą coś takiego i nie mówię tego o tak, bo sobie wymyśliłam, tylko ja widzę, co ludzie piszą w komentarzach, właśnie zwłaszcza na TikToku. Częstą reakcją ludzi jest po prostu śmiech, jest obrażanie, jest wyśmiewanie, takie zarzucanie, że ty jesteś odklejony, tak? Jest taka dziewczyna Paulina Zagórska, ona właśnie dużo mówi na temat konsumpcji i właśnie u niej często pojawiają się tego typu komentarze, tak? W których właśnie ktoś totalnie nie chce słyszeć o tym, że może mieć więcej czasu, może mieć więcej pieniędzy, tylko jakby musi bardziej świadomie podchodzić do tego, co kupuje, na co wydaje te pieniądze. Wiecie, musi jakby ocenić, czy to, co kupuje, faktycznie jest jego potrzebą, czy jest zachcianką, czy dał się po prostu wkręcić w tą kapitalistyczną maszynę, która jakby ma za zadanie wyciągać od nas pieniądze. Po co powstała ta cała koncepcja hustle culture, czyli nie wiem do końca, jak to przetłumaczyć, ale o nie, ja bym to przetłumaczyła jako po prostu kultura zapierdolu. Kiedyś nagrałam na ten temat film, także odsyłam Was, jeżeli chcecie dowiedzieć się trochę więcej. Mówiłam tam też o czterodniowym tygodniu pracy, jakby to wyglądało w praktyce i tak dalej, i tak dalej. Ale właśnie skupiałam się właśnie na tej takiej hiperproduktywności, na tych wszystkich coachach, którzy nam mówią dajesz, dajesz, bo po prostu O to chodzi w życiu, żeby cały czas zapieprzać i żeby robić hajs, nie? Ale wracając, no to powstało to po to właśnie, żeby nakręcić ludzi, żeby ludzie kupowali, wydawali swoje pieniądze, żeby napędzali gospodarkę, napędzali kapitalizm, żeby po prostu kupowali rzeczy, których tak naprawdę nie potrzebują, tylko wydaje im się, że potrzebują, bo właśnie taka narracja do nich dociera dookoła, tak? Marketing, reklamy, influencerzy, celebryci, ta chęć podobnienia się do nich, no nie? To wszystko, słuchajcie, jakby ma swój cel. Popychanie ludzi do jeszcze cięższej pracy, żeby właśnie zarobić na te pieniądze. No jest to po prostu przykład idealny tego, co mówi mama ginekolog. Przez lata jakby wtłaczano nam do głowy, że praca uszlachetnia, że jak ciężko pracujesz, to znaczy, że jesteś ambitny, że ciężką pracą do czegoś dojdziesz w życiu. Przy czym w przypadku większości z nas, w przypadku takich przeciętnych ludzi, to dojście do czegoś to jest posiadanie rzeczy, to jest posiadanie dóbr materialnych. Im większe, im więcej, tym lepiej. I jakby karuzela jedzie dalej, nie? I tak powiem Wam na przykładzie Polski o pewnych atrybutach, które świadczą o tym, że Polak do czegoś doszedł. Ja mieszkałam przez parę lat w Niemczech, więc za każdym razem jak wracałam do Polski, to zauważałam pewne różnice między właśnie mentalnością Niemców a mentalnością Polaków i tego, do czego właśnie się przywiązuje u nas dużą wagę. No więc w Polsce w przeciwieństwie do Niemiec dużą wagę przywiązuje się do takich wizualnych aspektów naszego otoczenia. Do wyglądu, do tego, jakie ubrania nosimy, tak, czy dobrze wyglądamy, czy ładnie wyglądamy, czy ładnie się prezentujemy. I tutaj nie chodzi o czystość, schludność i tak dalej, tylko chodzi o to, czy mamy fajne ubrania, najlepiej markowe, tak, i jak wyglądamy generalnie. Kolejna rzecz to są oczywiście posiadanie domu i posiadanie jakiegoś dobrego samochodu, na przykład jakiegoś SUV-a. I nie mówię tego w kontekście, że to jest coś złego, nie chodzi mi o to, żeby to wyśmiać, ale bardziej chodzi mi o przedstawienie, jakimi my kategoriami po prostu w Polsce myślimy. Przede wszystkim ma być widać, jakby my chcemy w formie fizycznej odczuć, że jesteśmy na pewnym poziomie. Właśnie te rzeczy, to kupowanie, posiadanie, gromadzenie łączy się z tym, tak? Nam wpojono, że oczywiście, że to też wynika na przykład z historii, z tego, że były czasy, kiedy po prostu ludziom brakowało totalnie wszystkiego, więc kiedy już się dorwali do tych rzeczy, no to teraz już tak naprawdę pokoleniowo byliśmy przyzwyczajeni do tego, żeby te rzeczy gromadzić. Poniekąd też z tego wynika ta mentalność, tak? I takie osoby właśnie jak mama ginekolog tylko bardziej przyczyniają się do tego, że właśnie ludzie wiążą te rzeczy, tak? Czyli ambicja, ciężka praca, osiąganie czegoś jest łączone z posiadaniem i kupowaniem rzeczy. Im droższych, tym lepszych. A niestety Apetyt rośnie w miarę jedzenia. I kiedy zaczniemy już tak bardzo skupiać się, koncentrować się właśnie na tych rzeczach materialnych, to w pewnym momencie wydaje nam się, że właśnie po to żyjemy, że to jest najważniejszy cel naszego życia, żeby zarabiać pieniądze na kolejne rzeczy, tak? Bo na przykład mamy już ten dom, mamy już ten samochód, tak? No to trzeba teraz zrobić ogrodzenie, później trzeba, nie wiem, kupić nowy samochód, wymienić coś tam, kupić to, kupić tamto. I jest to po prostu taka, wiecie, niekończąca się historia. Poświęcamy swój czas, swoje życie ciągle na kupowanie i na gromadzenie nowych rzeczy. Wiecie, to jest, my się nad tym, na co dzień można się nad tym nie zastanawiać, po prostu robimy to automatycznie, ludzie po prostu uznają, że to jest część ich życia, tak, na tym polega życie. Ale jak się tak nad tym głębiej zastanowimy, to to jest naprawdę straszne, że nienormalne dla kogoś jest na przykład to, że ktoś zamiast kupować sobie nowe rzeczy, zamiast, nie wiem, zadłużać się na 30 lat, brać kredyt na dom, kupować jakiś nowy samochód czy coś, na przykład woli non-stop gdzieś jechać, gdzieś podróżować, wiecie, tworzyć sobie marzenia, zdobywać nowe doświadczenia, uczyć się czegoś. Dla większości ludzi to jest nierealne, tylko że właśnie różnica jest taka, że jedni wydają te same pieniądze, no nie, mogą wydawać, jedni na rzeczy, twierdząc, że ich nie stać na podróże, czy po prostu na odpoczynek, na relaks, na cokolwiek, na czas dla rodziny, a drudzy po prostu te same pieniądze będą wydawać na podróże, nie będą mieć tych rzeczy, bo dla nich jest inną wartością. I jakby tu też nie chodzi o to, żeby oceniać, tak, że to moja wartość jest lepsza niż twoja, ale rzeczą, która mnie irytuje, to jest właśnie takie ignorowanie pewnych następstw decyzji, no nie? Jeżeli ktoś decyduje się na kupowanie rzeczy, to niech potem nie narzeka, że go nie stać na przykład właśnie na odpoczynek, że tylko haruje po to, żeby cały czas kupować. No taką sobie drogę obrał. To jest moim zdaniem typowy przykład niebrania odpowiedzialności za swoje decyzje, tak? Jakby każda decyzja niesie za sobą jakieś konsekwencje. I dla mnie to jest konsekwencja. No harujesz na te rzeczy, no bo chcesz harować. Możesz z tego zrezygnować, możesz przestać kupować rzeczy, wtedy będziesz miał więcej czasu, wtedy nie będziesz musiał tak dużo harować. Rozumiecie, o co mi chodzi? I jakby patrząc na to pod tym kątem, ja się nie dziwię, że niektórzy twierdzą, że oni tylko po prostu pracują, że ich życie polega na pracy. I to jest właśnie idealny przykład tego, jak ludzie wpisują się właśnie w ten plan. No nie? Idziesz do pracy, dostajesz za to pieniądze, ale tych pieniędzy nie przeznaczasz na rzeczy, które faktycznie wpłyną w pozytywny sposób na Twoje życie, bo jest wiele badań, które mówią, że kupowanie, że zakupy, że gromadzenie rzeczy, posiadanie rzeczy dają tylko krótkotrwałą satysfakcję. To nie ma większego wpływu na nasz ogólny dobrostan, na poziom naszego szczęścia i tak dalej. Więc to jest po prostu szybki, szybki sposób na chwilową radość, tak? Ale to jakby w długiej perspektywie czasu nie ma najmniejszego znaczenia. Ale ludzie jednak na to poświęcają większość rzeczy, tak? Pomijając oczywiście jakieś takie opłaty, jakieś rachunki i tak dalej. Jeżeli komuś coś zostaje, to spora część ludzi, zamiast przeznaczyć to właśnie na rzeczy, które faktycznie wpłyną na poziom naszego szczęścia, nasze samopoczucie, długoterminowo, wolą kupować rzeczy, tak? Wolą jechać do galerii handlowej, pochodzić po sklepach, pooglądać, tak? Zbudować sobie zachcianki, na które będą musieli znowu pracować i tak dalej, i tak dalej. No i to jest po prostu idealny schemat postępowania, który wspiera ten system kapitalistyczny, tak? Który polega właśnie na tym, że idziemy do pracy, pracujemy, zarabiamy pieniądze po to, żeby później te pieniądze wydać, żeby potem pracować jeszcze więcej, żeby kupować jeszcze więcej. No i tak po prostu żyć, tak spędzać swoje życie. I słuchajcie, żeby nie było, ja nie twierdzę, że my nie możemy wydawać swoich pieniędzy, że nie możemy iść do sklepu od czasu do czasu sobie czegoś kupić i tak dalej, ale właśnie od czasu do czasu. Niektórzy ludzie nie wyobrażają sobie tygodnia bez kupienia czegoś nowego. Być może są i tacy, co nie wyobrażają sobie nawet dnia bez kupienia nowej rzeczy. I właśnie tutaj chodzi o taką konsekwencję, że jeżeli decydujesz się na uczestnictwo w tym wyścigu szczurów, no to nie dziw się, że po prostu nie masz czasu na rzeczy, do których cię ciągnie, tak? Bo każdy, jak zapytasz, chciałbyś odpocząć, chciałbyś, nie wiem, gdzieś się przejechać, może na weekend, może w jakąś podróż, na urlop. No pewnie, że tak, pewnie, żebym chciał, ale nie mam czasu, ja muszę pracować. Muszę pracować, żeby zarobić na te wszystkie rzeczy, które chcę kupić. To jest, myślę, że trudne do uświadomienia sobie dla wielu osób, bo to jest niewygodne po prostu. To jest taka niewygodna myśl, której ludzie nie chcą słyszeć w swojej głowie. Nie chcą się nad tym zastanawiać, że być może właśnie ich wybory nie do końca zaspokajają ich faktyczne, realne potrzeby, tak? Bo realną potrzebą jest na przykład odpoczynek, a niekoniecznie kupienie kolejnej, nie wiem, pary butów właśnie, czy kolejnej torebki, czy czegokolwiek. Tylko właśnie bardzo trudno jest się oprzeć tej presji, tej narracji właśnie, że Twoja wartość jest oceniana na podstawie tego, co masz, tego, jak wyglądasz, tego, co posiadasz, tego, co kupujesz. I trudno jest po prostu powiedzieć stop, ja wysiadam. Ja nie chcę być już częścią tego wyścigu szczurów. I tutaj też dużym problemem jest takie podejście zero-jedynkowe do życia, że wszystko albo nic. Bo ludzie, kiedy słyszą na przykład ogranicz kupowanie, Podejmuj bardziej świadome decyzje konsumpcyjne. Postaw na doświadczenia. To ludzie słyszą, zrezygnuj całkowicie z kupowania. Nie możesz w ogóle wydawać swoich pieniędzy. Ty musisz teraz po prostu oszczędzać. Na przykład ja mówię jedno, a ktoś słyszy coś, co chce usłyszeć. Dla niego nie ma takiego, wiecie, złotego środka, czyli okej, pójdę, kupię sobie coś od czasu do czasu, bo jakby umówmy się, ja jestem świadoma tego, że zdecydowana większość ludzi nie zrezygnuje w ogóle całkowicie z zakupów. No nie jest to realne, tak? W dzisiejszych czasach. Ale to można wypośrodkować. Wiecie, nie musimy co chwilę kupować czegoś nowego, nie musimy mieć co chwilę materialnych celów oszczędnościowych. Możemy sobie to podzielić, tak? Możemy też właśnie zastanowić się nad takimi naszymi głębszymi potrzebami, takimi, które naprawdę zmienią coś w naszym życiu. Czyli właśnie, nie wiem, może ktoś marzy o podróżach, ale wiecznie mu się wydaje, że nie ma na to pieniędzy. I oczywiście, że pewnie są i takie osoby, które faktycznie tych pieniędzy nie mają, bo wydają na takie najpotrzebniejsze rzeczy. Ale jest masa ludzi, którzy po prostu wydają na pierdoły, powiedzmy, tak? Bo rzeczy, których nie potrzebujemy i które, wiecie, posłużą nam przez 1-2 dni, potem się znudzimy i rzucimy je w kąt, są pierdołami, tak? Nie są pieniędzmi dobrze wydanymi, tylko pieniędzmi wyrzuconymi do kosza. Jakby nazywajmy rzeczy po imieniu. To ci sami ludzie właśnie twierdzą, że oni ich nie stać na to, żeby sobie odpocząć, na to, żeby gdzieś pojechać, żeby zmienić otoczenie. Równocześnie, wiecie, w tym samym czasie biegnąc do galerii po kolejne, nie wiem, spodnie czy cokolwiek, nie? Mimo że szafa pęka w szwach. Generalnie trudno jest wytłumaczyć osobie, która nie chce <laughs> tego słyszeć, nie chce o tym wiedzieć, że to, że ogranicza w jakimś stopniu zakupy, nie oznacza, że przestaje w ogóle kupować, tak? Bo właśnie od razu jest to, a nie po to haruję, żeby sobie nic nie kupować. No ale nikt nie mówi, że ty nie masz nic kupować, tylko że po prostu ogranicz to i wtedy zobaczysz, czy coś się zmieni. Jak ci się nic nie zmieni, no to po prostu wrócisz do tych swoich dawnych nawyków. Ale nie zaszkodzi spróbować, prawda? Jakby nie chodzi o to, że wiecie, wszystko albo nic. Albo tylko kupuję, albo nie kupuję nic. No, nikt, wiecie, do tego czegoś takiego nie zmusza. To po prostu ludzie słyszą to, co chcą usłyszeć. No dobra, ale chodźmy dalej. Kupowanie a poczucie wartości. Bo na ten temat też jest całkiem sporo różnych badań. Podlinkuję Wam w opisie te, na których tutaj akurat bazowałam, które no, w jasny sposób obrazują te zależności, tak? I tutaj właśnie mam takie badanie pod tytułem Związki między niepewnością siebie a ostentacyjną konsumpcją. I właśnie link do tego badania zostawię Wam w opisie, jeżeli chcecie sobie go przeczytać. Jeżeli nie znacie angielskiego, to po prostu można sobie tam kliknąć przetłumacz na język polski i można poczytać. Bo słuchajcie, ludzie się zajmują takimi sprawami, badają takie tematy.
I to, o czym ja mówię, czy wiele innych osób, to nie są jakieś rzeczy wyssane z palca. Ja bardzo często po prostu jak mówię o czymś, to bazuję na tym, co przeczytałam gdzieś właśnie w jakichś badaniach, w różnych książkach, czego się dowiedziałam od osób, które zajmują się stricte naukowo takimi tematami. I wnioski z tego badania są jasne. Niepewność siebie wynikająca z różnych sytuacji, tak? Oni tam badali różne jakby sytuacje, różne wydarzenia, może mieć znaczący wpływ właśnie na wręcz ostentacyjną konsumpcję. Bo niestety, ale w naszym społeczeństwie utarło się takie przekonanie, że konsumpcjonizm, że kupowanie nowych rzeczy jest jednym ze sposobów na poprawienie sobie nastroju, na sprawienie sobie przyjemności, dowartościowanie się, zrekompensowanie sobie czegoś. I owszem, to jest sposób, to jest dobry sposób, ale bardzo krótkotrwały, bo w momencie kupowania dostajemy ten zastrzyk dopaminy, tak? Czujemy jakąś taką radość, ekscytację, ale to tak szybko jak przychodzi, tak bardzo szybko odchodzi. I w następstwie tego generalnie nasz mózg domaga się jeszcze więcej, bo dla naszego mózgu nie ma znaczenia, co dostarcza nam dopaminy. Jemu chodzi o to, żeby tą dopaminę mieć, bo to jest coś dobrego, tak? To jest taki sygnał. O, to jest coś przyjemnego, więc chcę tego więcej. A ponieważ kupowanie jest szybkim sposobem właśnie na poprawienie sobie nastroju, no to poniekąd, wiecie, to się robi taka zależność, jak w przypadku uzależnień, tak? Tak samo właśnie dostarczamy sobie dopaminy, mózg tego chce coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. No i wpadamy w takie błędne koło. Tutaj warto zdawać sobie sprawę z tego, że jeżeli jedyną radością w życiu, czyjąś radością w życiu są zakupy, to nie ma co się dziwić, że ta osoba jest nieszczęśliwa, bo szukanie przyjemności i radości i szczęścia w rzeczach materialnych jest krótkotrwałe i nie ma wpływu na nasz ogólny stan zadowolenia z życia, szczęścia i tak dalej. Ja kiedyś nagrałam film właśnie na temat tego, jak być szczęśliwym i może tytuł taki trochę, wiecie, no taki, no jak być szczęśliwym, nie? Ale ja podchodzę do takich tematów na poważnie, tam są badania naukowe, tam są po prostu, jeżeli chcecie się dowiedzieć, co faktycznie ma wpływ na poziom szczęścia w życiu, to ja tam przedstawiłam to, co według naukowców faktycznie na to wpływa. Także jeżeli macie ochotę, to sobie zobaczcie. Natomiast tak na koniec chciałabym dodać, że to oczywiście nie jest jakiś atak na mamę ginekolog czy coś takiego, bo takich osób jak ona niestety jest mnóstwo, w sensie myślących tak jak ona i argumentujących sobie pewne swoje jakieś tam działania w taki, a nie inny sposób.
Natomiast no, minusem jest to, że czy to influencerzy, czy celebryci, czy ktokolwiek głoszący tego typu <laughs> teorie, po prostu ma dostęp do szerokiego grona odbiorców, na który ma wpływ. No i właśnie tym samym gdzieś tam jeszcze bardziej utwierdza ludzi w przekonaniu, że to jest dobra droga, nie? Że życie polega na pracy i na kupowaniu nowych rzeczy. I problemem jest też to, że ją stać na to, żeby głosić takie rzeczy. W sensie ona ma pieniądze na to, żeby odpocząć, ona ma pieniądze na to, żeby sobie kupować co chce, ma pieniądze na to, żeby podróżować i po prostu na to, żeby sobie faktycznie żyć w miarę wygodnie. Natomiast duża część ludzi nie ma tego samego, tak? Więc zostaje im po prostu kupowanie, czyli najłatwiejsza forma sprawienia sobie przyjemności. I to jest po prostu zwyczajne normalizowanie właśnie takich zachowań, czyli traktowania zakupów jako takiego swego rodzaju terapii, bo tak to się niestety, ale przedstawia, wiadomo, teraz to już jest tak naprawdę krytykowane, piętnowane takie podejście, ale jak widać dalej całkiem popularne. W sumie tak trochę poleciałam tutaj, miałam skrypt niby przygotowany, ale tak się dałam porwać, że tak powiem. Także może to nie wyszło do końca tak składnie, ładnie i powabnie, ale mam nadzieję, że przekazałam Wam to, co najważniejsze. Dajcie znać, co o tym myślicie. I tak jak mówię, tutaj nie chodzi o jakieś hejtowanie kogokolwiek, bo jakby w ogóle nie. Natomiast moim zdaniem ważne jest, żeby krytycznie wypowiadać się na temat tego typu myślenia, bo to po prostu robi ludziom krzywdę. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!